Cześć, dzień dobry, witajcie ponownie na moim kanale. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Przepraszam Was, że w zeszłym tygodniu nie ukazał się filmik, ale po prostu nie dałam rady go nagrać. Miałam troszeczkę napięty grafik tutaj prywatny, ale jestem dzisiaj i co? Chciałabym przetestować bardzo ten podkład od Huda Beauty, także nie przedłużam już, zaczynamy. Ok, tak jak mówię, chciałabym bardzo przetestować ten podkład blurujący od Huda Beauty, Huda Beauty Easy Blur Natural Airbrush Foundation. Ja mam swój w odcieniu Cashew sto dziewięćdziesiąt G, przepraszam, sto czterdzieści G. Ślepota. Ym, troszeczkę wstrząsnę oczywiście tym ym, podkładem. Jeżeli chodzi o opakowanie, to jest to takie plastikowe opakowanie. Cena tego podkładu to jest około chyba trzydzieści dwa funty, o ile dobrze pamiętam. Tak prezentuje się kolor i jego konsystencja. Jest troszeczkę taki ym, lejący, ale z tego, co go sprawdzałam pod palcami, y, to jest też jednocześnie kremowy. I nałożę sobie go ym, na twarz y, pędzlem od B K Beauty, Nikki La Rose, to jest ta kolaboracja Niki i B K Beauty N siedemnaście, to jest taki pędzel y, dwustronny. Tutaj mamy ym, co? No, stronę do nakładania takich bardziej y, pudrowych produktów, a z drugiej kremowych. I fajny jest ten pędzelek, bo można nim, wiecie, albo właśnie tak wklepywać, czy też w ten sposób ym, przesuwać, po prostu rozmieszczać produkt po twarzy. I co właśnie widzę, to to, że ten podkład jest, daje ładne, takie niepłaskie wykończenie. A nie wspomniałam, że na twarzy już mam nałożoną bazę i jest to baza z, ym, z Bobbi Brown, masakra, ale dziura. Z Bobbi Brown ta witaminowa, na pewno ją kojarzycie. Jeżeli macie cerę suchą, to pewnie nieraz o tej bazie słyszałyście, słyszeliście. Ta baza właśnie jest bardzo fajna do cery suchej. Specjalnie nakładam na razie tylko na jedną część twarzy ten produkt, żeby Wam pokazać, jak tutaj, jaki efekt po prostu ona daje. Ona, on, podkład. Tu o bazie. Jeżeli mamy odsłonięte uszy, to koniecznie nakładamy podkład na uszy, nie zapominamy. Uszy są częścią em, <laughs> naszej twarzy, że tak powiem, em, i bardzo szybko łapią temperaturę, robią się czerwone i to wygląda najgorzej, jak mamy tutaj pięknie rozblendowane, nie wiadomo co, nawet najdroższe kosmetyki, a uszy takie czerwone, to nie wygląda po prostu dobrze, wygląda to słabo. Także uczulam Was, Żeby pamiętać o uszach. Ok, tak wygląda podkład tutaj nałożony na jedną część twarzy. Ja sobie lubię doklepać jeszcze go wilgotną gąbeczką. To jest gąbeczka od Ibry i oczywiście ona jest zwilżona ciepłą wodą. Kiedy to klepuję, to troszeczkę tracę oczywiście tego coverage, czyli krycia, troszeczkę krycia, ale tutaj resztką, co mam na pędzlu, mogę sobie to z powrotem dobudować. Powiem Wam, że nawet podoba mi się to, jak ten podkład leży. Troszeczkę mi się zebrał tutaj w porach przy nosie. Nie wiem, czy to będzie widoczne, ale myślę, że jest to też do uratowania. Wiem, że ten podkład ma też bazę dedykowaną właśnie sobie. Jeśli chodzi o kolor, kolor mógłby być odrobinkę ciemniejszy, zwłaszcza że mam troszeczkę tutaj dekolt zrobiony innym produktem, żeby, wiecie, nie była ta skóra to taka y, szara, że tak powiem. Y, I co? Zaaplikuję sobie teraz go na drugą stronę. Dosyć ten podkład zastyga, czuję takie właśnie ściągnięcie na twarzy, czyli jest to podkład zastygający. Ma w swoim składzie też on półtora procent niacynamidu. Niacynamid to jest taki składnik pielęgnujący, to jest pochodna witaminy B trzy, o ile się nie mylę. Jak się mylę, to tutaj poprawię. I jest to właśnie taki składnik, który dobrze się sprawdza przy skórze suchej i wrażliwej. Działa właśnie, ma działanie takie antyoksydacyjne, nawilżające, wzmacnia barierę hydrolipidową. Tutaj na tą stronę nałożyłam sobie mniej tego podkładu, troszeczkę bardziej go rozciągnęłam. Także dałam sobie troszeczkę mniej. Też niacynamid redukuje rumień, co akurat w moim przypadku jest pożądane, bo wiecie, ja mam cerę naczynkową. Ja jeszcze przypomnę, że ja mam właśnie cerę suchą, także z tego względu użyłam troszeczkę bardziej nawilżającej bazy właśnie pod makijaż, czyli tej witaminowej bazy od Bobbi Brown. I teraz jak patrzę tak na siebie tutaj w poglądzie, to po prostu cera wygląda idealnie tutaj w kamerze. Natomiast jeśli spojrzę na siebie z bliska, to on troszeczkę tak jakby siedzi u mnie. Nie wiem, czy jest kwestia hmm, po prostu mojej skóry, czy, Może mam za sucho, może jeszcze bardziej powinnam go yy, nawilżyć. Ale na pewno jest to taki, yy, przez chwilę czuć to ściągnięcie, podkład zastygający. Żeby zdjąć troszeczkę to takie uczucie, może nie uczucie, ale ten wygląd, że on mi troszeczkę wszedł w pory, chociaż gąbeczka mu pomogła, yy, wilgotna. Yy, użyję takiego sprayu, to jest spray od Bobbi Brown. To jest taki spray trzy w jednym, możecie to użyć też jako bazę pod makijaż, w trakcie makijażu, no i później oczywiście, żeby utrwalić sobie makijaż, to jest spray yy, nawilżający. Hmm, pięknie pachnie. Odrobinkę się powachluję. Ja nie lubię takich płaskich y, matów ostatnio. Właśnie bardzo lubię taką skórę, y, jak to się mówi, taką juicy, taką wiecie, y, soczystą, taką y, zdrowo wyglądającą, nie taką płaską, nie cierpię takiej. I właśnie, żeby no, od razu lepiej. Położę sobie szybko bronzer i bronzer, który dzisiaj będę nakładać, to jest ten od Makeup by Mario Soft Sculpt Bronzing and Shaping Serum. Ten jest w odcieniu Light Medium. Ja uwielbiam ten bronzer, po prostu wiem, że y, kilka y, dziewczyn mi pisało na Instagramie, że on jest dla nich za y, po prostu za, za mało kryjący. Dla mnie jest idealny, uwielbiam go. Także jeżeli macie właśnie cerę suchą, to gorąco Wam polecam. Się przepięknie wtapia w skórę. Ja oczywiście teraz sobie go tylko, że tak powiem, szkicuję. Na co dzień używam to również tego bronzera, tylko w odcieniu light i tamten jest troszeczkę chłodniejszy i po prostu nakładam tylko, zazwyczaj to jest krem tint od Lisy Eldridge, właśnie ten bronzer i jakiś róż i jestem po prostu gotowa. Uwielbiam te bronzery, bardzo je Wam polecam, ale jak mówię, autobus, one dają właśnie takie dosyć cienkie wykończenie, to nie jest jakiś tutaj turbo kontur czy coś takiego. To jest, jak właśnie sama nazwa mówi, na bazie taki serum, także mm, uwielbiam. Zrobię sobie szybciutko brwi i jak już mówiliśmy o Makeup by Mario, to widzieliście, yy, że wychodzi z nową paletką piętnastego, o ile dobrze pamiętam, piętnastego października wychodzi z drugą edycją swojej paletki Ethereal Eyes. Tym razem to będzie Ethereal Eyes Moonlight. To jest kredka od Charlotte w odcieniu Medium Brown.
I powiem Wam, że na bank ją kupię. Jest przepiękna i w ogóle to, jak Mario o niej opowiadał całą tą historię, wiecie, za tą paletą, to po prostu mnie to kupiło w stu procentach. Także możecie się spodziewać tej palety u mnie. Na pewno na początek pojawi się ten krótki filmik w shortach, w sensie shorts. Pojawi się właśnie prezentacja tej paletki ze swatchami, a później nagram dla Was film z użyciem tej paletki oraz porównam ją dla Was z tamtą pierwszą jego paletą. Także już się jej nie mogę doczekać. Powiem Wam, że codziennie sprawdzam maila, bo zapisałam się na ten waiting list, że mają dać znać i ma być troszeczkę wcześniejszy dostęp do tej palety. Także codziennie sprawdzam maila, czy już czasami, wiecie, nie dostałam maila, że mogę ją kupić troszeczkę wcześniej. Od razu mówię, że będę kupowała ją ze strony Makeup by Mario i z tego, co pamiętam, co widziałam dzisiaj na Instagramie, to ona ma być gdzie indziej dostępna już siedemnastego. Także w polskiej Sephorze może będzie już siedemnastego, w angielskiej Sephorze nie wiem kiedy. Nie brałabym tego na serio, że siedemnastego, bo tutaj jeszcze te pudry jego się nawet nie pojawiły. Ta angielska Sephora to jest w ogóle jakaś porażka. Bardzo długo trzeba czekać tutaj na te nowości, także ta paleta na pewno będzie moja. I wydaje mi się, że to będzie taka paleta roku, wiecie? Yy, tak mi się wydaje. Jeżeli to będzie taka sama jakość, jak wiecie, ja bardzo, yy, bardzo lubię jakość tamtej wcześniejszej palety. Uwielbiam tamtą paletę, tą pierwszą Ethereal Eyes. Ona po prostu blenduje się sama, ja uważam. Także ta będzie równie piękna, ta jest i jest troszeczkę w innych odcieniach, ma taki ładny granat, coś w podobie do mojego sweterka, także nice. Nie mogę się jej doczekać naprawdę. I też poluję, wiecie na co? Na podkład Dolce Gabbana, bo ma też wyjść, w sensie już wyszedł na stronie Dolce Gabbana, ale to jest strona włoska i trochę długo schodzi im, żeby to wysłać tutaj do, na przykład do Anglii, bo kupowałam właśnie z ich strony rozświetlacz i trochę na niego czekałam, także czekam, aż pojawi się to najpierw w Sephorze angielskiej, także na to mogę poczekać na podkład, ale w ogóle nie wiem, po co na niego czekam, mam tyle podkładów, że na pewno kolejny mi nie jest do szczęścia i do niczego potrzebny, ale jakoś mnie kusi ten podkład.
To jest żel również od Charlotte, przeźroczysty, nazywa się Brow Fix. Korektor, właśnie chcę przetestować bardzo dobrze ten korektor od Inglot, Peptide Lifting Eye Concealer. I ja mam swój w odcieniu dwieście dwa. On ma taki dosyć spory aplikator, także nałożę sobie ten korektor. Na razie tyle, bo z tego co pamiętam, on jest dosyć wydajny, jest dosyć kremowy i przez to właśnie jest wydajny. Rozprowadzę sobie go tym samym pędzlem, którym nakładałam podkład. Widzicie? Wydajny produkt. Tutaj tą część oka yy, niekoniecznie dochodzę, wiecie, korektorem do samych rzęs, bo to troszeczkę zmniejszy oko, a i tak będę nakładała tutaj yy, cienie i tak, także po co sobie obciążać yy, tą okolicę. Mega ten korektor wygląda naprawdę petarda. I teraz sięgam sobie po paletę od Natashy Denony Golden Palette i takim puchatym pędzlem, to jest Sigma E czterdzieści, nabieram cień Aria, to jest ten cień tutaj i jego sobie nałożę na całą powiekę. Dosyć tak, wiecie, niedbale. Na razie sobie nie będę niczego tutaj pudrować, ale jeżeli sobie przepudrujecie korektor tutaj na powiece, to, to Wam na pewno ułatwi też blendowanie, bo do takiego mokrego, że tak powiem, podłoża bardziej przykleja się ten pigment i jest właśnie wtedy troszeczkę może być Wam ciężej te cienie rozblendować, także polecam, jeżeli nie macie jeszcze wprawy albo cienie są bardzo napigmentowane, to właśnie przypudrować sobie powiekę i na ten puder nakładać cienie. I teraz na mniejszy pędzelek, ten jest taki bardziej precyzyjny, My Kitco jeden czternaście, nabiorę sobie ciemniejszego brązu i to musi być ten, czyli odcień Log. I nałożę sobie go tutaj tylko odrobinkę w samym kąciku. Bardziej takimi, jak widzicie, wklepującymi ruchami. Wtedy mam y, większą koncentrację pigmentu po prostu w tym miejscu. I teraz możecie sobie to albo rozblendować na okrągło lub wyciągnąć sobie oko, to już jak wolicie. Jako że ostatnio zawsze praktycznie robię cienie na, tak wyciągam sobie oko, to tym razem troszeczkę te granice rozblenduję wcześniejszym pędzelkiem. Tutaj mam taką resztkę cienia na tym pędzlu. Kredka od Charlotte w odcieniu Classic Brown i ją sobie nałożę na górną linię wodną.
Łyczek kawy, już się przyzwyczaiłam, że kawę piję tylko zimną. Miam, miam, miam. I co? Teraz nałożę sobie cień taki błyszczący i pomyślałam, że spróbuję ten cień tutaj o nazwie Fizzy, bo jestem w ogóle między właśnie tym Fizzy a Nubia. Tak one się prezentują. Fizzy jest taki bardziej żółty, złoty, a Nubia taka bardziej troszeczkę brzoskwiniowa. W ogóle różnicy jakiejś dużej między tymi kolorami nie ma. Chciałabym coś bardziej... Zobaczmy Ora. Tutaj jest cień Ora. On jest taki dosyć przeźroczysty, ale miałam nadzieję, że jest troszeczkę, wygląda na taki srebrny i miałam nadzieję, że jest troszeczkę chłodny, żeby tutaj za bardzo właśnie Akawa, mam nadzieję, że tak się to czyta, ale typowy żółty, złoty. I pójdziemy jednak w ten cień Nubia, on najbardziej mi jednak będzie odpowiadał. I odrobinkę tego cienia sobie wklepię na powiekę. Bardzo delikatnie, nie chcę jakiegoś mega dużego krycia, tylko żeby odrobinkę coś się na tej powiece błyszczało. I na taki zwykły, płaski, języczkowy pędzelek, ten jest akurat z Blended Pro dwieście osiemdziesiąt. Nabiorę sobie tego pierwszego cienia i jego sobie właśnie nałożę na dolną powiekę. I wrócę też do cienia Log i jego nałożę sobie tylko tutaj w kącik, odrobinkę. I pędzelkiem od Refer, ten jest numer zero jeden, rozblenduję sobie wszystko tym najjaśniejszym cieniem, yy, który nazywa się Mliko, Mlajko. Nie wiem, jak to się czyta, nawet nie wiem, co to znaczy, później sobie sprawdzę. Uj. Rzęsy wytuszuję sobie tuszem od Y S L, to jest maskara Lash Clash w odcieniu czarnym. Mam też niebieską i ta niebieska to jest po prostu przepiękna, jest petarda, ma mega taki elektryczny niebieski odcień.
Jak widzicie, ta szczoteczka, ta maskara ma naprawdę y, dosyć pokaźną szczoteczkę, także do małych oczu nie bardzo. Żeby dodać sobie odrobinę um, takiego chłodku tutaj, bo troszkę mi jest tutaj za ciepło i mi się to gryzie. Mam tutaj rozświetlacz od Hindash i wezmę sobie go e, palcem troszeczkę wklepię o, w powiekę, żeby zneutralizować to właśnie ciepło. Z tym pędzelkiem troszeczkę sobie to rozetrę, bo zbyt intensywnie mi tutaj to wszystko wyszło, a ja nie chcę takiego, wiecie, jakiegoś glam make-upu, tylko takie odrobinę zaznaczone oko, w sensie odrobinę rozświetlone. Na linię wodną nałożyłam jak zwykle kredkę od Charlotte w odcieniu Eye Cheat i teraz przechodzę do różu. Róż, którego Wam jeszcze nie pokazywałam, ale pokazywałam Wam go na Instagramie, także tam Was serdecznie zapraszam. Jest to róż od Maca True Harmony i to jest ta seria Glow Play Cushiony Blush. Tak prezentuje się jego konsystencja, jest taka właśnie jakby plastelina. Odcień wygląda w ten sposób. Zobaczcie, jest taki właśnie, to jest taki produkt, który może Wam zastąpić i róż, i bronzer, także dlatego nałożyłam tak mało bronzera, bo chcę właśnie spróbować tego różu. Pędzel, którego do niego użyję, to jest Real Techniques trzysta dwa. Nie nagrało mi się, jak zaczęłam go <laughs> nakładać. Hmm, piękny. Przypudruję odrobinę okolice pod oczami i do tego celu użyję pudru Makeup by Mario w odcieniu jeden Fair Pink. Już nie mam gdzie sobie odbijać, żeby nie mieć brokatu. Rozświetlacz, którego użyję, to będzie ten od Dolce Gabbana. On ma tylko jeden odcień. Tak się prezentuje sam produkt. I pędzel, którego użyję, to jest pędzel z Morphe M pięćset dziesięć. Ogólnie nie polecam tego pędzla, bo on jest, on kiedyś był mega popularny, ale ogólnie on jest troszeczkę taki szorstki. Ale inne pędzle y, mam do prania. Czas na usta. Konturówka od Anastasia Beverly Hills w odcieniu Deep Taupe. I na usta nałożę sobie balsam. To jest balsam od Summer Fridays w odcieniu Vanilla Beige. Tak mi się wydaje, tylko nigdzie tego... Tak, Vanilla Beige. Bardzo fajny odcień. Wszystko jeszcze spryskam mgiełką od Makeup by Mario.
I tak prezentuje się skończony makijaż. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. E, takie moje pierwsze wrażenie odnośnie tego produktu to um, upewnijcie się, że e, macie na pewno dobrze nawilżoną skórę, e, bo on właśnie lubi e, troszeczkę chyba bardziej skórę mieszane i takie tłuste. Nie do końca mi się podobał na początku, jak leży. Teraz wiecie, kiedy spryskałam go i tą mgiełką, i mgiełką, jeszcze później na sam koniec Makeup by Mario i wykończyłam makijaż, to wygląda ładnie, ale jak nałożyłam go, wiecie, pierwsze wrażenie, to po prostu trochę widziałam, jak on mi siedział, ale moja skóra ostatnio i ja też nie lubimy takiego matu płaskiego, także musiałam się czymś tutaj, wiecie, z, wspomóc, że tak powiem. I co, jeżeli chodzi o inne produkty, to paleta ta od Nataszy. Na pewno, jeżeli lubicie ciepłe odcienie, to Wam serdecznie polecam. Jeżeli jesteście chłodne typy jak ja, to ja ostatnio właśnie nie lubię ciepłych cieni. Zawsze lubiłam, a ostatnio właśnie coś mi się stało i, i nie, nie, nie lubię siebie w ciepłych cieniach. To serdecznie polecam dla właśnie ciepłych typów kolorystycznych. I co? Rozświetlacz od Dolce Gabbana ładny, ale niczego mi tam nie urywa. Za to ten róż od Maca, petarda, bardzo mi się podoba. No i jak wiecie, polecam Wam ten bronzer, on jest sztos. Bardzo, bardzo je lubię. Także resztę produktów, które używałam, to już chyba znacie moją opinię na ich temat. Puder od Makeup by Mario testuję cały czas i bardzo mi się podoba. I co? To tyle z mojej strony. Nie zapomnijcie o subskrypcjach, bo wiem, że kilka osób ogląda, a nie subskrybuje kanału, także serdecznie Was zapraszam do subskrybowania, żeby nie ominął Was żaden filmik i też do naciśnięcia dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienia, że po prostu nowy, nowy filmik się pojawił na kanale. Ja uciekam, jeszcze będę testować oczywiście ten podkład na inne sposoby z innymi bazami, także no, to tyle z mojej strony. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa!